Co ma wspólnego książka o sprzątaniu z szukaniem pracy? Okazuje się, że całkiem sporo. Ale zacznijmy od początku. Szukam pracy od jakiegoś pół roku i od jakiegoś pół roku jestem na bezrobociu, więc jeśli chodzi o rozwijanie moich kompetencji, rozwijanie portfolio, to mam generalnie sporo czasu. Natomiast ten czas mi się wiecznie gdzieś rozjeżdża i choć jest go dużo, to jest go mało. Tak też było ostatnimi czasy. Miałam trochę gorszych dni, późno chodziłam spać, późno wstawałam, jakoś ten dzień mi się totalnie rozjeżdżał. Był też bałagan większy niż zazwyczaj na mieszkaniu i w ogóle w moim pokoju, co też skutecznie odbierało mi tej motywacji, żeby coś robić, a nawet jak chciałam coś robić, to miałam cały czas w głowie, że najpierw muszę posprzątać. I to mnie dosyć mocno rozpraszało i pochłaniało moją uwagę, przez co nie byłam w stanie się skupić na rzeczach naprawdę ważnych. I to było jeszcze tydzień z kawałkiem temu, ale w pewnym momencie siadłam sobie z takim, kurde, muszę coś z tym zrobić. I zaczęłam myśleć, jak mogę sobie pomóc, żeby było mi łatwiej to wszystko ogarnąć. Tutaj też kłania się ta książka, która w całości jest poświęcona prowadzeniu domu, ale w taki sposób funkcjonalny, żeby nam się lepiej funkcjonowało, a nie skupia się na tym, że dom ma być posprzątany perfekcyjnie i tak dalej. Dom ma być funkcjonalny. W tej książce też jest sporo rad, jak sobie ułatwić życie, jak z miłością podejść do przyszłej siebie, żeby jej było prościej, wygodniej i tak dalej, i tak dalej. I ja już byłam w trakcie czytania tej książki w tamtym momencie. No i dotarło do mnie, że raz, w tej książce jest to opisane, dwa, sama po sobie to już widzę, że ja potrzebuję wstać wcześniej i zacząć dzień z dobrym rytmem. A żeby wstać wcześniej, to ja potrzebuję też wcześniej iść spać i też iść spać z dobrym rytmem. Więc co się tutaj pojawiło? Stwierdziłam, że muszę w takim razie powrócić do wyłączania komputera po 21 godzinie, co nawet nie tak źle mi wychodziło, ale też zaprzestać scrollowania przed snem, bo to sprawia, że ja potem jestem niewyspana i później wstaję. I zaczęłam, słuchajcie, o 21, jak wyłączam komputer, na nowo przygotowywać się już do snu, przygotowując tam, wiecie, sprzątając kuchnię w miarę, żeby było więcej miejsca rano, żeby to mnie motywowało.
Ogarniałam twarz, mycie się i tak dalej, wiadomo, ale przede wszystkim robiłam porządek w pokoju, co też dobrze na mnie wpływa, bo rano wstaję i jestem już przygotowana na robienie rzeczy. Tym bardziej, że na wieczór też zaczęłam planować kolejny dzień, co też pomaga mi w utrzymaniu nie tyle motywacji, co takiego poczucia, że ja wiem, co będę tego dnia robić. O wiele lepiej mi się to sprawdza, jak robię to wieczorem. Natomiast to nie wystarczyło i tutaj przechodzimy już do sedna tego filmu. Otóż ja mam bardzo dużo rzeczy do ogarnięcia, żeby tę pracę znaleźć, bo muszę się skupić i na CV, i na wysyłaniu tego CV, i na tym, żeby to CV było jak najlepsze, jak najbardziej takie, wiecie, catchy. Muszę się skupić na robieniu kursów, które mam wykupione i które fajnie by było zrobić i mieć się czym pochwalić, na rozwijaniu portfolio, na nauce, tam, bo ja ogólnie w IT szukam pracy, więc na nauce programowania i nauce testowania i w ogóle wszystko, wiecie, tam teorie i tak dalej. I mnie ogrom tej pracy przytłacza. Ja próbuję 10 srok za ogon, czy ile tam się mówi, złapać. Próbuję robić wszystko naraz i ostatecznie nie robię nic. Niech pierwszy rzuci kamieniem, kto nigdy tak nie miał. Ciekawe, ile kamieni będzie rzucanych. Wtedy jakoś dotarło do mnie, że ja muszę sobie poradzić inaczej. Skoro nie potrafię robić tych wszystkich rzeczy, kiedy robię kiedykolwiek, kiedy znajdę czas, bo też wchodzi mi prokrastynacja i na przykład jak coś jest trudne, to ja tego wtedy nie robię i robię coś innego, żeby jakby, wiecie, dać sobie powód do tego, żeby nie być na siebie złą, nie mieć wyrzutów sumienia, że nic nie robię, ale z drugiej strony mam wyrzuty sumienia, bo nie robię tej jednej rzeczy, którą miałam robić, która jest ważniejsza w tym momencie i którą też muszę ogarnąć, ale mnie to blokuje, bo jest trudne. I wymyśliłam sobie sposób, również zaczerpnięty z tej książki, bo w tej książce jest w tej książce całkiem sporo fajnych rad, ale jedna rada jest taka, że jeśli masz problem pamiętać o robieniu na przykład prania regularnie, to żeby sobie wyznaczyć jeden dzień w tygodniu, kiedy robisz całą masę prania jak leci i to jest tylko jeden dzień. I wtedy jak masz jeden dzień odpowiedzialny za jakieś tam zadanie, to jest Ci prościej to zadanie wykonać, bo raz, pamiętasz, że w ten dzień jest akurat to zadanie do ogarnięcia, a dwa, wiesz, że jak w ten dzień tego nie ogarniesz, to następny dzień, w którym będziesz mógł to ogarnąć, będzie dopiero za tydzień.
I to jest super rada. I powiem Wam, że właśnie ją teraz przełożyłam na szukanie pracy, bo właśnie o tym jest ten film. O tym jest ten film, o moim nowym systemie. Więc słuchajcie, wymyśliłam sobie, że w poniedziałek będę robić takie zadanka na stronie LeetCode, ona się tak nazywa. Tam są zadania z programowania takie rekrutacyjne. Warto sobie je przerobić, bo część firm daje takie zadania rekrutacyjne online, właśnie na tej platformie lub innej. Więc warto mieć przećwiczone takie zadanka, żeby się nie wyłożyć na łatwych rzeczach, wiadomo. Więc w poniedziałek robię to, we wtorek mam dzień CV i wtedy ogarniam CV, przerabiam aktualnie CV, żeby było bardziej właśnie takie catchy, czy tam po angielsku impactful, czy takie, o, przyciągające uwagę właśnie. <laughs> W środę mam dzień nagrywania filmów i montowanie filmów i mam też jeden dzień tylko, żeby się z tym wyrobić, żeby film był w sobotę, bo inaczej jak się nie wyrobię, to tego z filmu w sobotę nie ma. I co się okazuje? Okazuje się, że wtedy moja motywacja wzrasta, bo ja już nie mam miejsca na prokrastynację. Ja wiem, że jak teraz sobie odpuszczę, to za tydzień będzie już za późno. Więc wiem, że muszę ogarnąć to dzisiaj. I w ten oto sposób też gram mniej w Simsy, bo wiem, że jak <laughs> zacznę grać w Simsy, to potem nie ma końca. A teraz po prostu nie mam na to czasu, bo mam dużo rzeczy do ogarnięcia w ciągu tygodnia, w każdy dzień co innego. I dalej, w czwartek robię projekty. Zaczęłam też robić inny projekt, bo mam dwa projekty, które są bardzo rozbudowane i trudne. I to też mnie bardzo, bardzo <clears throat> bardzo, bardzo stopowało, żeby je ruszyć. A teraz zaczęłam robić projekt, który jest mały, prosty i w zasadzie po jednym takim dniu jestem powiedzmy w połowie, więc bardzo mnie to cieszy, bo ten projekt mogę potem w kolejnej iteracji, czyli w kolejnej iteracji, czyli w momencie, kiedy on jest skończony, mogę sobie go rozbudowywać na nowo, o tam nowe funkcjonalności, czy coś pozmieniać i wtedy mogę go rozbudować, ale on już jest skończony, znaczy będzie, myślę, jutro. <laughs> Mam nadzieję. Ale będzie już skończony i ja będę mogła nad nim dalej pracować, ale już będzie w portfolio i będę miała się czym pochwalić. A tak to te moje dwa rozbudowane projekty, które no, leżą, kwiczą, wołają o uwagę, no to one stoją w miejscu i w zasadzie nie mam się czym pochwalić.
W piątek z kolei mam dzień teorii, więc uczę się takich już rzeczy, które mogę się spodziewać, że będą na rozmowach, ale z drugiej strony też kończę kursy, bo mam parę kursów, jeden już jestem w chyba 70%, więc w sumie szkoda, żeby go nie skończyć. Fajnie by było ten certyfikat na Udemy uzyskać jednak. <laughs> Nie wiem, na ile mi się to przyda w CV, ale na pewno mi się wiedzowo przyda i będę miała też większą motywację, jak coś wreszcie skończę. W sobotę z kolei mam dzień sprzątania mieszkania. Nie chodzi mi tutaj o takie podstawowe rzeczy, jak porządek w pokoju, tak żeby się dało wejść, czy naczynia, ale w sobotę planuję robić większe porządki, jak na przykład mycie łazienki, mycie podłóg, odkurzanie i takie rzeczy. Ja wiem, że w wielu domach sobota na sprzątanie to jest standard. U mnie w domu rodzinnym też tak było, ale odkąd wyprowadziłam się do Krakowa na studia i tak dalej, no to gdzieś to u mnie zanikło i tego nie ma, a chciałabym do tego wrócić, bo to jednak daje, dużo daje. I w sobotę planuję też robić takie większe porządki raz na jakiś czas, jak właśnie <laughs> ogarnianie komody, która jest za mną na przykład, albo szafy, albo czegoś, albo szafek w kuchni. Wiem, że czekacie na tą komodę, będzie, myślę, że, znaczy postaram się, żeby w tę sobotę już to ogarnąć. I właśnie w ten dzień, kiedy jest sprzątanie, będzie też nagrywanie takich rzeczy ze sprzątania. Takie pogadanki jak teraz, no to raczej w tę środę, kiedy mam dzień nagrywania, ogarniania ogólnie YouTube'a.
Hejo, tutaj Asiek z czasów montowania. Zapomniałam oczywiście o najważniejszej rzeczy powiedzieć, znaczy niedziela to u mnie jest dzień wolny i z założenia w niedzielę nie robię nic z tych rzeczy i staram się na tyle odpocząć, żeby od poniedziałku zacząć z nową energią. A przy okazji to dajcie znać w komentarzu, jakie wy macie sposoby na motywację. Może zbudujemy sobie tu jakąś grupę wsparcia i z poradami i takie tam w komentarzach.
I co jeszcze chciałam powiedzieć? Ten podział tych zadań na konkretne dni to jest tak, nie chcę powiedzieć ogólnie, bo faktycznie skupiam się w dany dzień na tej konkretnej rzeczy, ale to nie jest tak, że w ten sam dzień nie mogę zrobić czegoś innego. Mogę, tylko głównie muszę się skupić na tej konkretnej rzeczy, która jest do danego dnia przypisana. No i powiem Wam szczerze, że generalnie to brakuje mi czasu już, żeby ogarnąć coś innego, więc jednak to jest bardziej ścisły podział. Wiem, że mogę trochę sobie to pomieszać, ale wolę tego nie robić, bo jednak trochę się boję, że ten system mi się rozpadnie. A póki co super działa, bo tak jak już mówiłam, mam mniejszą prokrastynację, większą motywację i większe poczucie, że ogarniam. I mówiąc szczerze, to zaczęłam to traktować trochę jak grę, co mi bardzo pomaga. Jeden minus polega na tym, przynajmniej na teraz, że od dłuższego czasu nie wysłałam ani jednej CV-ki.
Natomiast zmieniam teraz CV, poprawiam je tak, żeby wyglądało lepiej i już widzę, nie jest jeszcze skończone, ale już widzę, że jest spora różnica między starym a nowym i mam takie poczucie, że wysyłanie teraz tego starego, na który i tak nie było praktycznie w ogóle odzewu, mija się trochę z celem, a chcę się bardziej skupić na tym, żeby rozwijać te portfolio, swoje umiejętności i poprawić przede wszystkim CV, żeby to nowe było dobre. I dopiero jak to będę miała, to zacznę wysyłać. I z jednej strony czuję się trochę jak taka mała dziewczynka, która zrobiła coś nie tak, jak powinna, bo przecież powinnam wysyłać teraz nagminnie CV-ki, a z drugiej strony mam takie podejście, że kurde, nie chcę z tego robić masówki, bo masówka i tak mi niewiele da, a lepiej się skupić na jakości, a żeby ta jakość była, to też muszę trochę poczekać i trochę dać sobie czasu na to. Więc z jednej strony trochę dziwnie się z tym czuję, że tego nie robię w tym momencie, a z drugiej strony wiem, że to mi zaprocentuje w przyszłości. Czas i tak upłynie, a jeśli mam zrobić coś dobrze i rezultaty mieć później, ale je mieć, niż robić coś po łebkach i pewnie nie mieć żadnych rezultatów, to chyba wolę w ten sposób. Także tak, wydaje mi się, że powiedziałam wszystko. Równie dobrze mogłam Wam o tym opowiedzieć w przyszłym tygodniu na podsumowaniu listopada i planowaniu grudnia, w sensie monthly reset, ale uznałam, że to jest na tyle dobry temat, że zasługuje na osobny film. Dajcie znać, czy się Wam podobało. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, bo myślę, że takich tematów może być troszkę więcej. Zobaczymy, zobaczymy. Na pewno Wam wiszę tą komodę i ja o tym myślę cały czas, ale super, że mnie w DM-ach na Instagramie szturchacie. Dziękuję, przyda się, ale generalnie pamiętam i mam to na uwadze. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w następnym filmie, w następną sobotę. Pa, pa! Tutaj też... Co? Jak ja to powiedziałam? Jak ja zaczęłam zdanie? Nie pamiętam. Pff. Co ma wspólnego książka? Co? <laughs> Nie śmiej się, nie śmiej się. Powaga. Powaga!